Witam, ja jestem mini Kamerzysta, już jak widzicie mamy nasz holownik naprawiony. Teraz Franklin, Franklin ogólnie będzie miał długą drogę do domu, więc... No nie wiem, czy od razu do roboty dzisiaj Franklin poleci. Może na chwileczkę do domu zajedzie, bo wiecie, Franklin jest troszeczkę wycieńczony. Więc Franklin jedzie i dopiero zobaczymy się pod domem. A Bullet jeszcze u ciotki pod domem. No to jeszcze Franklin szybko skoczy do ciotki i przewiezie, po prostu holownik zostawi chyba u ciotki. Ale w każdej chwili może go wziąć. Ogólnie. To po prostu Bulleta weźmie, więc widzimy się za chwilę. Tego bulecika jesteśmy pod naszym domem. Furkę to my mamy niezłą. A nie wiem, czemu jeszcze Franklin... E, Boże, Michael nie zabrał swoich samochodów. Ciągle tu stoją. Żeby nie, zaraz nie trzepnąć Bulleta. Bo już jak go trzepniemy, to się nie wypłacimy do końca życia. Franklin teraz idzie odpocząć i jedzie zaraz na poli-, na... Ogólnie to Franklin będzie mocno przebrany za F B I i będzie jeździł. I będzie jeździł... Jak to? Hmm. Zwykłym policyjnym samochodem. Pokój Tracy, może to, możemy coś tu zrobić. Tu nasza sypialnia. Wygląda, jakby dyskoteka była. Przyznajcie. Dobra, wychodzimy. W sumie Franklin. O dobra, Franklin idzie na kanapę troszeczkę odpocząć. Właśnie wychodzi i będziemy jechać na komisariat. Czekajcie, to było tutaj, dobra. Więc... Ogólnie to nam nikt nie każe do roboty iść, ale no trzeba się rozprawić z ballasami. Że... Co ja tak jeżdżę? W ogóle. No oczywiście na zły pas się musiałam ustawić. Patrzcie! Na następny samochód to myślałam już nad taką akurą, co obok nas stoi. O co chodzi? O, za nami też taki Ford G T stoi.
No jaki? Stop! Nie no, stój, ja dzwonię na policję. Sam jestem policją, więc ja mu mandat wystawiam. Bo patrzcie. Czekajcie, nie, to nie tutaj. Trzeba będzie kolor naszego samochodu zmienić. Co ty, gościu, robisz? Mandat w wysokości pięciuset złotych. Nie no dobra. No to dobra, to teraz pięćset, bo zadzierasz do policjanta w tym momencie. Wyjdź. Franklin? Znasz mnie? Chcesz, to se dzwoń na policję. Troszeczkę taki dzionek bardziej zostawiłem. Dobra, ciśniemy w końcu. Dużo w tym odcinku się dzieje w ogóle. Słuchajcie. Ten dialog, dobrze. Franklin szybciutko przejedzie tako. Ale na szczęście, że jeszcze dużo paliwa mamy. Ciekawe, czy motor by chciał się ze mną ścigać. Ty, poleciał, ale w drugą stronę. Ajajaj, nie zdążyłem. Czy zły pas. Dobra, jedziemy. Przepraszam, że uderzyłem. Później się naprawię. Dobra, się naprawi. Franklin umie takie rzeczy robić. Przecież on sam jest takim mechanikiem. Czekajcie. Tak, to już tutaj było, tylko muszę dookoła się przejechać. No! I mamy! Bo zapamiętałem ten parking. Ja sobie tu zaparkuję furkę. Mogę tam, wiem, ale dobra, już tutaj rozpoczynamy. Czekajcie, od razu sobie zrespię policję. Jaki pajac! No! Ej! Gościu! Ła! Ej, policjanci we mnie strzelają! Przecież to Moi są! Jakieś podróbki policjantów! Nam się tu znalazły. Szybko! Nie, nie rufian! Policaja chcę. Szybko trzeba lecieć. Trzeba wyjechać w ogóle z tego terenu. To jest patologia. Normalnie patologia. Muszę się zmienić, przepraszam, bo ktoś do mnie pisze zaraz. Franklin już jest. Znaczy Franklin, to już jakby nie Franklin jest. Widzicie nos? I lecimy szybko. Rozprawić się z nimi. I teraz mamy karabinek do dyspozycji jeszcze. Ja nie mogę teraz zmieniać na pierwszą osobę, bo to jakby nie jest już Franklin. Jakby ja teraz jadę na służbę, więc proszę mi zjeżdżać z drogi. Ciśniemy. Gdzie stoją? Typy. Tak o wczesnej porze to chyba mało ich stoi. I co jest? Dobra! Dupa z tym. Nie ma ich na razie. A może po wczorajszym się nauczyli troszeczkę szacunku do policji.
Nie, ale słuchajcie, dzisiaj jakoś spokojniej jest. I to mnie dziwi. Bo może jakiś napad będą prowadzili.
Impossible.
O, tu stoją od razu. O, ten karabinek mamy do dyspozycji.
That is some crazy shit.
Witam.
Damn. Hey, you ain't shit, bro. You out there smashing.
Ej!
Oh! Jesus!
No i kto jeszcze do mnie strzelał? Kto jeszcze strzelał? A na szczęście mam kamizelkę. Więc jakby życie mi nie zjechali w ogóle. Tylko kamizelkę mi trochę pojechali. Tu jakiś ballas jest. Tu stoi jeden. Na razie na spokojnie do, nie, do niego podejdźmy.
Hey. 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 Hey.
On tylko ej!
Hey.
Albo...
So long. Thanks.
Czekajcie.
Hmm.
Przeklnę do niego.
Fuck! Shoot! Crap!
On nie reaguje.
Damn! Oh, God!
Przepraszam! Nie chciałem. Jedziemy do następnych. Znaczy ballas. Jak zobaczę w takiej ballasowej koszulce, no to od razu biorę ich. To od razu zgarniam. Tam jeden stał, ale dobra, mu na razie odpuścimy. Tutaj zawsze. Tutaj to trzeba karabin wziąć. Dzień dobry. Pan z ballasem.
Pressure on.
Yeah, yeah. Hey, take cover. All you motherfuckers are dead! Look out!
O, dedłem go. To jeszcze jakiś pies jest. Gdzie ten pies jest? Oczywiście w prawdziwym życiu nie krzywdzimy zwierzątek. Pamiętajcie, ale tutaj jestem na służbie. Muszę, więc dobra, ja byłem mini kamerzysta. Cześć!